Ludzie, chciałem wam to powiedzieć w Matrixie, ale mi wyjebał Matrix, czyli YouTube przestał działać, Play tak samo. Przypadkowo wszystko przestało działać, więc nagrywam filmik i nie powiem, że mam nadzieję, tylko wiem, że go wam wrzucę. Tylko za jakiś czas. I słuchajcie, wpadłem na zajebisty pomysł. Żeby wyjść z Matrixa, tak jak tam, musicie zadzwonić. Ja wpadłem na pomysł, że dogadałem się z firmą Nokią, żeby znów wyszła tak jak kiedyś była. Nokia kiedyś była zajebista, nie? 5110, 61, nie tam, no inna, ale 5110 to jest taka oldschoolowa. Kupiłem ją przypadkowo niedawno, całkiem nowiutką, nowiuteńka. Pomyślcie. No i żeby wyjść z Matrixa, trzeba po prostu taki telefon mieć, czyli rozmawiasz tylko. Tak jak z człowiekiem, tak jak ja z wami rozmawiam. Znaczy, no nie rozmawiam, bo wy mnie oglądacie w Matrixie, nie wiecie, czy ja w ogóle istnieję. Może nie ma ozdoby. Kto mnie zna na żywo? A, kurwa, szachmat. Dobra, a tak poważnie. Wczoraj byłem w Explosion. W piekle. Trzy sale, zło, ta. Pozdrawiam w ogóle Radzia i Czołga, bo zajebiści ludzie, w chuj ich lubię, nie? Tam stałem w całym wodzie, jak młody Bóg. Dobra, nieważne, ale poznałem tam wczoraj chłopaków, trzech, na wózkach. Tam zawsze przyjeżdża też taki chłopak, który lubi tańczyć, więc pozdrawiam cię, Mordko, często to piąteczkę przybijamy, ale do czego zmierzam? Podchodzę do nich i mówię, chłopaki, kurwa, zazdroszczę wam. A dziewczyny tak patrzą, myślały, że jestem jakimś frajerem, który chce się dojebać. Ja mówię, zazdroszczę wam, bo ja muszę, kurwa, tańczyć. A wy sobie siedzicie i możecie tylko tak. No i oczywiście przybiłem piątkę, powiedziałem, że jestem tancerzem, że to był tylko taki żarcik, taki stand-upowy, ale uwielbiam ich i pozdrowienia od Pawła Lubachy. Pawełku, pozdrawiam cię, powiedziałem, żeby sprawdzili, jakoś może ci pomogli. I w tym momencie oni do mnie mówią, my rozumiemy ten żart, bo my gramy w rugby. I myślałem, że poszło, kurwa, odbicie, czyli joke, ale mówię, kurwa, jak pomyślał normalny człowiek, to bym powiedział, że to żart, ale mówię, ja wierzę, że oni w to grają. I mówię, poważnie gracie? Oni tak. Ja pierdolę, szacunek. Wiecie, jakie piękne kobiety z nimi były. To jest, kurwa, najlepsze. Były tak piękne, nie zrobione jakieś cycki, nic. Kurwa. Piękne, naturalne, że aż patrzyłem i mówię, no kurwa, jakie ładne dziewczyny, nie? No i słuchajcie, chłopaki, kazaliście mi zobaczyć stronę i jeszcze nie przejrzałem strony, ale wiem, że ten filmik do was dotrze, wierzę w to i mam taki pomysł. Zawsze mój dziadek mówił, żeby nie siadać na wózku i nie śmiać się z ludzi, bo może stać się to samo. Więc ja powiem, co jakieś odpierdoliłem. Jakby o wycięciu, kurwa, jak to się mówi, wyrostka. Wstałem w nocy, nikt mi nie chciał pomóc, no kurwa, jak zawsze, nikt mi nic nie pomaga. Nikogo nie było, nie? Mama była w domu, wszyscy byli gdzieś tam. Nie miałem wtedy telefonu, żeby zadzwonić do dziadka, bo ten to by na pewno mi pomógł. No ale siadłem na wózek, do kibelka dojechałem, musiałem tam dwójkę walnąć, to mi pękło, ja tam sobie pozaklejałem, dobra, nieważne, ale wróciłem na wózku. Tak mi się to spodobało, że sobie później, jak się nudziłem, to napierdalałem, jeździłem i zawsze na mnie krzyczeli, że mnie kiedyś to spotka. Ja mówię, że nie, bo ja się z tego nie śmieję, tylko po prostu czasami są takie sytuacje, jak wtedy, że trzeba było, no nie doszedłbym do kibla, dlatego go wykorzystałem, mądrze wykorzystałem. Więc chłopaki, mam taki pomysł. Może to jest pojebane i <laughs> dostaniemy ostry wpierdol, ale chłopaki grają w rugby, na wózkach. I youtuberzy, którzy mają jaja i których ja wybiorę, a nie pizdeczki, które mają ileś tam subów, tylko prawdziwych youtuberów ja wybiorę, którzy ze mną zagrają, jeżeli chłopaki oczywiście się zgodzą, i zagramy w rugby. Tylko mam taką kurwa do was prośbę, chłopaki, ale mówię poważnie, to nie jest żart. Ej, zagrajcie tak delikatnie, nie tak jak Adbuster, kurwa, nie bierzcie żadnych środków legalnych, tylko po prostu wejdźcie na luzie, zagramy na jakiś cel charytatywny, na przykład dla myszów moich, o, żeby im wakacje zrobić, a tak poważnie dla jakichś myszek, istotek życiowych, którym się noga powinęła. Będę jeździł po Polsce, jak mi Mini Morris, o tutaj Mini Morris z tyłu jest, chciałbym siwego Mini Morrisa, bo ten to wiedzie wszędzie, kurwa, a ja wiecie jak jeżdżę, nie? No, to byśmy ruszyli w Polskę i bym rozdawał te pieniążki. Kurwa, jaram się, że mam takie popierdolone życie i takie popierdolone pomysły, bo one są no, fajne, no. A mnie nie lubią za to, no. Idę do myszek sobie. Kocham. 4,44. Poważnie kocham. Bu! Żartowałem. To wszystko gra aktorska. Kocham was. Belfuję czy nie? Dobijamy do 5 minut. 3, 2,